Siema widzowie, dzisiaj będziemy otwierali po 100 star dropów z Alanem i zrobimy sobie jakby trochę taką bitwę, kto będzie miał lepsze. Mityczny to jest 2 punkty, a legendarny 4. Bo sobie otworzymy dzisiaj 100 za darmo, więc chodźcie do BS-a i musicie mieć powyżej 400 pucharków. I wchodźcie też na kanał kolegi, Alan Trick się nazywa.
No. No i jeszcze do Michała Zeta.
Ja tam Michał Brawl Stars.
Michał. No to już?
Dobra, no ja już lecę.
Dobra.
O, lecimy. Rzadki! Jezu, ja mam takie lagi.
Właśnie
Rzadki! Ja czy rzadkie? O, mityczny! O, już!
Dwa.
Skin! Dobra, poczekaj.
Co?
Ciemny Chester. Ja muszę sobie zapisać. Dobra.
No to
Okej. Tylko ja tam wszystko... Dobra.
gadżet.
Jaki?
Do Dynamike'a. Fidget Spinner.
To potem zagramy, Epic.
Dobra.
To potem se zagramy to, co wydrapiliśmy tymi skinami.
Ty masz dwa
Co? Co dwa?
punkty?
No tak.
Ja też. Kurczę, epicki.
Kurde.
100 kredytów, wreszcie jakiś kredytów.
A mi właśnie w ogóle nie chce kredytów, bo... No i kurde, po co mówiłeś? Wydropiłem 100 kredytów.
<laughs>
Kurde, dawać mi jakąś legendę.
Nie.
No Jezus.
No oni tu mają takiego farta. Właśnie. No zaraz gaca.
Kurde, no jak... Dawać mi legendę.
No właśnie.
Panowie.
Właśnie.
O, legendarny!
Ja.
Dobra, zapiszę sobie. Dobra, nosem. Skiny jakiś? No nie! Bibilante, ona jest brzydka.
Potrafiłeś?
Bibilante, ona jest brzydka, mega.
No.
Mi się nie podoba. Ale zawsze jakiś skin, nie? Lepszy niż 500 kredytów.
Ja to epickie to nic.
Kurde, no dawać jakąś legendę.
No.
Ja same epiki mam.
No tak, albo zawsze.
No ja też. Kurde, no dawać mi jakiegoś mityka albo legendę. O, mityk.
No.
Ikona gracza.
Mi ciągle
Mityczny? Ty, bo ja już muszę...
Nie.
Spray! Poczekaj, ja muszę sobie zapisać.
No to takie słabe mieć.
Dobra. Oj, Jolan, cienko u ciebie. Ja mam już 10 punktów.
Legendarny.
I?
I Gwiezdna moc, tik.
<laughs> No to niesamowite, nie?
Porządne smarowanie.
<laughs> Mi zaraz będą się kończyły. A tylko jeden legendarny?
No tak.
Kurde. O, mityczny?
Znaczy, ile masz punktów?
200 kredytów. Ja 12 już.
No. No. Mityczny.
Kurde, ale ja nic nie dropię żadnej legendy. Jak Beniu wydropi tyle tych legend wydropili? Ja się pytam jak? Jak ja mam jedną legendę i widzę, że już zaraz się skończą.
Mityczny.
Mityczny.
Gadżet, srebrna kula do tego.
Skin do RT.
Do opisa?
Do RT. Kurde, ciemno tu jak.
A.
No Jezu, jeszcze Pola mnie zaprasza. Ja tu robię opening.
Ja mam 10.
No foczek. Jezus. Ej, bo zaraz się skończą.
Ja nie, jeszcze 10.
Ale jak się okaże, że nie będziesz miał żadnej legendy, to ja nie wiem.
Ja mam już legendę jedną.
Aha, no. Dobra, ale jedna legenda to co to jest, chłopie? Legenda!
Ja.
Dobra, zapiszę sobie.
Ja muszę kurczę takie.
Nosem.
Nie.
No, to takie.
Kredyty. Chłopie, kredyty, no.
Mi też dają kredytami.
Mi z legendarnego kredytu najgorsze, co mogłem dostać.
No to dajcie mi jakąś legendę, chociaż.
Dajcie mi jakiegoś mityka.
Widzicie?
Dajcie mi jakiegoś.
Play. Play.
No dajcie mi jakąś legendę. A ja mam same epickie.
Ile masz punktów?
Kurde, no dajcie mi legendę.
Ile masz punktów?
Nie wiem, bym musiał podliczyć.
Ja mam 14.
O kurde. Ale to się nie da. Z tymi legendarnymi. Jak ja dropię jakieś 5 kredytów.
No to
Jakąś Babiland, kurde. Za to bym wolał.
dla ciebie kredyty to już niepotrzebne tak jakby.
Bym wolał jakiegoś fajnego skina, bardzo rzadkiego. A nie, kurde, jakiś.
Ja ciągle prawie dostaję z mityków albo z legendy raz dostałem.
Legenda!
Co?
Legenda!
Ja.
Nosem. Skin jakiś? Dobra. Fajnie. Bluszczowa Belle. Dobra, fajnie oddało.
Dobra.
Ja się cieszę, nie? I? I co?
Kapitan Kruk.
Kapitan Kruch? Ja go mam.
No.
On jest fajny nawet.
No fajnie.
Kurde, ile to trwa tworzenie tych. Wydropiłem skina do Bibi z epickiego. Jezu.
Dajcie mi legendę jeszcze.
No dajcie mi jeszcze mityka. Skończyły mi się.
Tak?
No. Jak mało monet!
Odblokowałem to. Teraz zbieram na legendę. Nie, nie epickiego, co?
Jezu, jeszcze mi się Brawl zbugował.
Grit, Stu, Bibi czy Grom? Którego?
Stu Bibi.
Dobra.
Do Chestera. Skin. Do Belle.
Mi się skończyło. To ja podsumowuję.
Skończyły. To poczekaj. Parówko. Poczekaj, poczekaj. Ja tutaj sobie poustawiam skiny. Nie?
No to by było na tyle, widzowie.
Ale nie! Poczekaj! Poczekaj! Nie kończ nagrywania. Testujemy to, co dostaliśmy.
Dobra. To ja sobie wezmę gadżet do Dynamike'a i sobie jeszcze ładowanie.
Podsumowanie, poczekajcie widzowie, bo ja światło sobie świecę, bo jestem ślepy.
Ej, to cię zaproszę.
No to zapraszaj.
Na dół?
Nie wiem, dobra. 4, 6, 10, 22.
To ja mam 18, więc 4 punkty.
A ile miałeś legend?
2.
Ja 3. A ja gdzieś przeoczyłem Bibi, no. Co? Ej! Ja nie zauważyłem! Ja wydropiłem dwa skiny do Bibi.
Ej, to ja skończę film, a ty będziesz jeszcze nagrywał. No,
No to okej. No to kończ.
no to pa widzowie, kończymy na dzisiaj to tyle. Pa.
Dobra. Ja testuję sobie Bibi. Dawaj. Ja testuję sobie Bibi, dlatego że mam...
Ja testuję sobie Dynamike'a z tym gadżetem.
Sobie testuję, bo ja wszystko. Ale...
I jeszcze nowego zadymiarza. Dzisiaj chcę wbić 20 rangę, ale to...
Ale dzisiaj, kurde... Niestety to 500 kredytów to mnie tak zdenerwowało. Nienawidzę 500 kredytów. Ale on by się pewnie cieszył. Ale i tak jest dobrze, bo nie ma żadnego Star Powera.
No. Znaczy ja raz dostałem chyba.
Aha, no. Ale u mnie nie ma, więc u mnie git.
Dobra.
Dawaj.
Dostała Willow, ale... Tu jest Buster w krzakach chyba.
Co ja robię?
To się wycinałem.
Odkleiło mnie. Odkleiło mnie. Odklejka totalna. Z mojej strony.
Jo! Ten Angelo sobie tyle bije, że to jest...
Kurde! Dobra, przegrana. Ja w ogóle nie zobaczyłem, jakie strzały są. Poczekaj. Idę na arenę treningową zobaczyć. Jakie ona w ogóle ma strzały, bo nie pokazałem. Albo zagram tą.
Dobra.
Bo potem pokażę. Ja że tego gadżetu ani Star Power nie dropnąłem, więc git, ale trochę ten Star Power mnie denerwuje. Że akurat go. Bo tak to było git. Normalnie. Poczekaj. Nie, chyba ma inne. Ale nie wiem.
To chyba przez te krzaki.
Tak, mam inne. Dobra. Dobra, ja uciekam. Dobra, nie, odkleiło mnie totalnie. Odklejka z mojej strony. Dobra.
Ten, do kogo ja jeszcze trafiłem? Do Tika.
Nie, co ja robię? Jesteś tam? Alan.
No?
Jesteś? Czym ja biję? Dobra. A ult?
A czemu ty to włączyłeś?
Ult normalny, bo chciałem pokazać widzom. Dobra. I szukamy teraz po kolei. No. Dawaj, graj. RT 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 RT.
To był ten skin do Meg taki. To była Meg?
Gdzie? Nie wiem,
Taki skin na samym dole.
nie patrzyłem. Miko ma chyba 11 moc. Bo tyle bije, że no i po nas. Miko ma chyba 11 moc, ale to już. Przegrywamy jak. Więc no.
Może Rozy da.
Jakiego jeszcze skina mam? Do B.
Chyba jeden.
Dobra, wydropiłem jeszcze do Belle.
Taki skin trafiłeś?
No. Ja wydropiłem ile? 4 skiny.
Cztery?
No. 2 do Bibi, 1 do RT, 1 do Belle. Więc nawet git. A miałem 3 legendy, no to... O, Angelo ma pierwsze, kurde, złoto.
Let me show you how it's done.
Co ja zrobiłem za jajko? Pik. Kurde, no przecież ja już to uderzyłem. Brawo, lecisz z nimi. Lecisz.
Będziesz oglądał dzisiaj live'a Pandy, jak będzie?
No. A mi teraz przed chwilą przyszło powiadomienie. Widzowie, kot panda oddaje.
Daj to ja.
Mi oddaje. Widzicie, widzowie, 3 legendarne star dropy, mituków 5. Dobra, no to co widzowie, no to możemy kończyć ten odcinek. No to, no co, no to pa.